Ale nie przypadkiem jesteśmy również na terenie prywatnym, który wynajęliśmy od jednego z tarnobrzeskich przedsiębiorców, niezwykle urokliwym, nawet takie dzikie zwierzęta wodne potrafią być udomowione, bo przecież wiecie Państwo, że wbrew propagandzie bądź co bądź historyka, wel ekonomisty premiera Morawieckiego, przedsiębiorcom, mikroprzedsiębiorcom nie żyje się w Polsce zarządów PiSu lepiej, a ten kanon pobożnych życzeń prezesa Kaczyńskiego powoduje, że tylko przedsiębiorcy powinni zastanawiać się nad swoim losem, co ich spotka w przyszłości. Stąd też chcemy też pokazać, że przedsiębiorcy, którym ktoś nie przeszkadza, też potrafią sobie świetnie radzić.